Witajcie, moi drodzy widzowie. Dziś przedstawię Wam książkę, którą uważam, że dokładnie każdy powinien przeczytać. Ponieważ ta książka otwiera mózg na bardzo ważną informację, która jest kluczowa dla życia każdego z nas. A mianowicie, niezależnie od tego, jaki mamy start w życiu, możemy osiągnąć niemalże wszystko. Brzmi to jak banał, natomiast ten oto czarnoskóry Amerykanin, David Goggins, udowodnił w swojej autobiografii pod tytułem Nic mnie nie złamie, że dokładnie tak w jego przypadku się stało, a na tych prawie 400 stronach opisuje on dokładnie krok po kroku swoje życie, pokazując czytelnikowi, że nie ma żadnych zasranych wymówek, żeby nie osiągnąć w życiu wszystkiego, co najlepsze. David miał najgorszy możliwy start w życie, jaki można sobie wymyślić. Jeżeli można powiedzieć, że start w życiu można mieć od plus 10, czyli taki super komfortowy i dający nadzieję na sukces, do minus 10, który praktycznie żadnych nadziei na sukces nie daje i raczej powoduje, że ten ktoś będzie na granicy społeczeństwa albo i za nią, to David miał minus 10. Wspomnienia dotyczące jego dzieciństwa są naprawdę traumatyczne i dla mnie było to bardzo trudne, żeby to przeczytać w ogóle. Ja jestem osobą dosyć wrażliwą, więc takie opisy ciężkiego dzieciństwa były dla mnie szokujące i bardzo mocno odcisnęły się na mojej psychice. Więc on, mając ten start życiowy na poziomie minus 10, dokonał niesamowitych osiągnięć w swoim życiu. Osiągnął sukces sportowy, społeczny, emocjonalny, bo założył wspaniałą rodzinę i do tego jeszcze przy okazji finansowy. Ze startu naprawdę, naprawdę minus 10. I teraz każdy, kto przeczyta tą książkę, myśli sobie, nie, ja to miałem ciężkie w ogóle dzieciństwo, ciężki start. Przeczyta sobie książkę Davida i stwierdzi, o kurde, gość to rzeczywiście miał przesrany początek. Więc skoro on dał radę osiągnąć tak wiele, to czemu ja, który miałem lepszy, znacznie lepszy, czy zdecydowanie lepszy początek niż on, nie mogę osiągnąć tak samo ogromnych sukcesów w swoim życiu? Jego początek życia powodował, że najprawdopodobniej skończyłby tak jak większość murzynów w Ameryce, którzy mają tak ciężki początek, czyli po prostu Jakaś patologia typu narkotyki, alkohol, przemoc, gangi, zabójstwa i albo skończyłby w czarnym worku, albo w więzieniu. Taki był najbardziej prawdopodobny scenariusz na to, jak potoczy się jego życie, mając ten początek, który on miał. Natomiast on z tego wykuł swoje całe życie w zupełnie inny sposób. Odciął się praktycznie całkowicie od swojego fatalnego początku i krok po kroku, to jest właśnie bardzo istotne, że tu jest potrzebna ogromna cierpliwość i ogromny hart ducha, żeby krok po kroku przekuć swoje życie z fatalnej porażki w niesamowity sukces. Oczywiście zajęło mu to wiele, wiele lat i to wszystko dokładnie w tej książce macie opisane, jak on tego osiągnął. Link do tej książki, jeżeli zainteresowała Was moja opowieść o niej, jest w opisie do tego filmu. Uważam, że to jest książka, którą każdy dokładnie powinien przeczytać, po to, żeby zdać sobie sprawę, jak w świetnej pozycji startowej się znajduje. Nawet jeżeli ma 50 lat, to i tak znajduje się w znacznie lepszej pozycji startowej niż znajdował się David, kiedy rozpoczynał swoje dorosłe życie. I dlatego jedyne, co powstrzymuje cię przed osiągnięciem tego, co chcesz w życiu, są twoje wymówki. Praktycznie nic więcej. Tu jest na to dowód. Zapraszam do lektury. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.